Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, taka refleksja trochę jeszcze odnośnie Lutra, tego co mówi pastor Krążek, prawda, że jak przedstawia Lutra w tym nagraniu, nie będziemy tego słuchać, bo myśmy to słuchali ze 2 czy 3 nagrania wcześniej, w części pierwszej, kontra pastor Krążek, że Luter tam pościł, modlił się, umartwiał się, no ale wszystko wyszło na to, że robił to zbytecznie przez 20 lat, nie? No i protestanci też uderzają w ten ton, że to nie jest konieczne i tak dalej, i tak dalej. No a oczywiście z drugiej strony Duch Święty, Duch Święty, Duch Święty ich prowadzi, Duch Święty ich oświeca, Duch Święty, prawda, to i tamto robi u nich i wszystko jest w porządku. No zobaczymy, moi kochani, troszkę, jak się ma działanie Ducha Świętego w Chrystusie. Duch Święty, który nas prowadzi, nie prowadzi nas inaczej niż prowadził Chrystusa, nie prowadzi nas inną drogą niż tą, którą prowadził Chrystusa. I moi drodzy, w Ewangelii Świętego Marka po chrzcie Chrystusa, to jest pierwszy rozdział, wiersze od 9 do 13, czytamy, że zaraz też, czyli zaraz po chrzcie, Duch wyprowadził go na pustynię. 13. 40 dni przebywał na pustyni, kuszony przez szatana. Żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś usługiwali mu. A więc zobaczmy. Chrystus otrzymuje Ducha Świętego. O, już jesteśmy zbawieni, alleluja. Wyprowadza Chrystusa gdzie? Ja wiem, tutaj ci wszyscy sekciarze, tam szczególnie ci od Toronto Blessing, prawda, i tych nawiedzonych zielonoświątkowców, oni by chcieli tutaj przeczytać, że zaraz też, czyli zaraz po chrzcie, Chrystus poszedł do świątyni, nakazując apostołom pozbierania wszystkich trąbek we wsi i zrobili dyskotekę dla Ojca w świątyni. Tak? A całą dyskotekę, tu wiersz 15 mówi, uświetniła Opoczańska Tręblanka i OSP Opoczno, tak? Ochotnicza Straż Pożarna, swoimi trąbkami, swoją orkiestrę. I tak zrobili dyskotekę dla Ojca w Jerozolimie. No nie, tak nie jest. Wy byście tak chcieli i wy tak bardzo często przedstawiacie, kalecząc działanie Ducha Świętego. Duch Święty wyprowadza Chrystusa na pustynię, tam gdzie walczy z szatanem, tam gdzie doznaje trudu, post, głodu i pragnienia. Post i walka z szatanem. Oczywiście zaraz powiecie, że Chrystus się też rozradował w Duchu Świętym, że uzdrawiał i tak dalej. Oczywiście. Mocą Ducha Świętego wyrzucał złe duchy, mocą Ducha Świętego dokonywał wielu, wielu rzeczy. Ale nie można patrzeć tylko, o, że Chrystus się raduje, no to my się też radujemy, alleluja, już nic nie trzeba, jesteśmy zbawieni.
Ta radość Ducha Chrystusa w Duchu Świętym była radością na drodze, 9:14 Hebrajczyków, do złożenia siebie Ojcu w ofierze jako nieskalana ofiara. To sobie przeczytamy, bo to jest klasyczne podsumowanie działania Ducha Świętego, o którym protestanci raczej chyba nie chcą wiedzieć, nie? 9:14. To ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. A więc składa siebie w ofierze jako nieskalana ofiara przez Ducha Wiecznego, przez Ducha Świętego. A więc Chrystus, Duch Święty, który zstępuje na Chrystusa, prowadzi Chrystusa ku złożeniu z siebie ofiary, przelania krwi. Wyprowadza Chrystusa na post, na pustynię, na walkę z szatanem. I towarzyszy mu. I oczywiście w tej posłudze Chrystusa, Chrystus oczywiście raduje się w Duchu Świętym, no tak, jako człowiek, tak? Rozradował się w Duchu Świętym, wysławia Ojca, ale to wysławianie Ojca w Duchu Świętym trzeba na to patrzeć na całość. A więc walka z szatanem, post, umartwienie, radość i ofiara, i chwalebne zmartwychwstanie. To jest Duch Święty, który działa w Chrystusie i tak prowadzi prawdziwie wierzącego, prawdziwie tego, który w sposób prawdziwie pozwala się prowadzić Duchowi Świętemu, przez cierpienie, przez krzyż, przez ofiarę, ale też i przez radość w Bogu. I właśnie Luter, no pościł, pościł, ale przez 20 lat, ale doszedł do wniosku, że to jest klapa, nie? To, przepraszam, czy działanie Ducha Świętego w Chrystusie, który po chrzcie wyprowadził Chrystusa na to, by pościł przez 40 dni i nocy, też było klapą? Czy Chrystus poszcząc na pustyni oddawał cześć Ojcu? Czy Chrystus pokonując szatana, pokonując szatańskie pokusy oddawał cześć Ojcu, czy to była klapa? Nie, to nie była klapa. To jest pokazanie, jak należy żyć prowadzonym przez Ducha Świętego. Duch Święty przeprowadza nas przez pokusy szatańskie. Duch Święty prowadzi nas przez post. I zobaczmy, jeżeli zwrócimy sobie uwagę na jeden detal, a jest on szalenie ważny, ponieważ daje nam ogromne lekcje i zrozumienie sensu i wartości postu, które widać Luter chyba nie zrozumiał, jak i też cały protestantyzm. A mianowicie w Ewangelii Świętego Łukasza Kiedy czytamy o poście, jest taki detal, zaraz, zaraz sobie tutaj znajdę. To jest Jezus opuszcza Kafarnaum, to nie tutaj, to nie... O! Tak rzekł... O! 4.1. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus nad Jordanu i przebywa w Duchu Świętym na pustyni. 40 dni, gdzie był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł, a po ich upływie odczuł głód. Tak? Rzekł mu wtedy diabeł. A więc zobaczmy, Jezus wykończony postem, po 40 dniach szatan się zbliża do niego i zaczyna go kusić. Tak, po ich upływie, po upływie tych 40 dni i nocy odczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł, nie no i go tam kusi. Zobacz, szatan uderza w Chrystusa po upływie 40 dni i Chrystus mu miażdży łeb. Ale zanim się z nim zmierzył, pościł. Post <coughs> przygotowywuje nas na konfrontację z szatanem. Post jest konieczny do życia duchowego, bo post jest tym, co umartwienie siebie, tak? Jest tym, co pozwala nam się przygotować na odrzucenie pokus szatańskich. Umartwienie, ćwiczenie kontroli nad samym sobą w Duchu Świętym, który nas do tego uzdalnia. To jest właśnie cenna wskazówka, na którą warto zwrócić uwagę. 40 dni, prawda, gdzie był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł, a po ich upływie odczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz teraz, zmień się w kamień, w chleb, nie?
Post i modlitwa. Więc odrzucanie konieczności postu jest odrzuceniem działania Ducha Świętego w Chrystusie. Jeśli odrzucimy konieczność postu, to znaczy, że Duch Święty, prowadząc Chrystusa na pustynię, wyprowadził go, nie wiem, na biwak może jakiś. Albo wyprowadził go na próżno. Po prostu tak dla hecy, nie? No nie. Nie. Luter nie wytrwał w poście, bo post nie jest łatwy. Poza tym, jeżeli Luter chciał właśnie użyć postu do tego, żeby się stać bezgrzeszny, no to się pomylił, bo post nie jest po to, że ktoś odbębni 40-dniowy post i staje się bez grzechu niepokalanie poczęty. Post jest po to, żeby umartwiając siebie, ćwiczyć wolę w odrzucaniu grzechu, a nie żeby się stawać bezgrzesznym. Człowiek w tym odrzucaniu będzie upadał. Ale utrzymywanie woli pod kontrolą pozwala przygotowywuje człowieka razem z modlitwą na odparcie szatana. Dlatego Luter się trochę pomylił i sekciarze też. O, mój mały co się przewrócił, no ale dobra. Post jest konieczny do naszego życia, do walki z grzechem. Pozdrawiam.